Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Znowu jestem u mojej siostry.
Cześć.
Na razie przeprowadzka się trochę wydłuża z powodu niestety sytuacji, która panuje. No ale się spotykamy częściej. Wszyscy się za tobą stęsknili. Bardzo lubicie moją siostrę, lubicie vlogi z nią, więc hmm, może zostanie youtuberką, może jakoś namówimy.
Jestem na nie, niestety.
Nie? O, a dużo osób.
Ale, ale wspieram ciebie, jeżeli mogę.
No wiem, zawsze mnie wspierasz. Właśnie Natalia mi zrobiła tutaj coś pysznego. Zobaczcie, jak to wygląda. O, co to jest?
Gorący imbir z kurkumą świeżą, plasterek kurkumy, imbiru, cynamon, pomarańcza, cytrynka, miód.
Mhm.
Idealne na jesień. Cheers.
Bardzo ładne masz kubki. Skąd te kubeczki?
Ikea.
Wyglądają wesoło, powiedziałabym. No, spotkałyśmy się dzisiaj, żeby wam pokazać coś ładnego. Zresztą coś, co już znacie na moim kanale, ja wam pokazywałam. Odkurzacz, który mam. I jestem z niego super zadowolona. Szczerze uważam, że to jest jeden z lepszych odkurzaczy bezprzewodowych. Będziemy rozpakowywać taki odkurzacz o mojej sos. Jest to bezprzewodowy odkurzacz Dreamtech Cordless Vacuum Cleaner T dwadzieścia. Wszystkie informacje macie pod spodem, zostawię wam linka. Zresztą też widzieliście już na moim kanale ten odkurzacz. Ja uważam, że on jest najlepszy. Z niego najczęściej korzystam. Częściej z niego korzystam niż z tego stacjonarnego odkurzacza i dlatego pomyślałam sobie, że mojej siostrze absolutnie taki odkurzacz się przyda. I bardzo poręczne opakowanie, nie jest to super lekkie, ale bez problemu możecie to przenieść. Przesyłka przychodzi bardzo szybko, zresztą też zostawię wam pod spodem linki, tam macie zniżkę, którą możecie wykorzystać. Uuu. Proszę, wyciągamy, co tam mamy. Instrukcje. Bardzo bezpiecznie zapakowane, także tym się nie musicie martwić, że cokolwiek się uszkodzi. I wyciągamy po kolei wszystko. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. I działa oczywiście. Myślę, że to jest naprawdę super wygodna opcja. Nie dość, żeby sobie odkurzyć chociażby jakieś ciastko, które się rozsypie, ale także na przykład, żeby odkurzyć sobie mieszkanie bez problemu, bo on ma bardzo fajną siłę ssania, łatwo się też go opróżnia, jest bezworkowy, więc to jest też bardzo duży plus. Zdecydowanie. No i ma dużo różnych części. Można nim odkurzać samochód, można nim odkurzać kanapę, chociażby yy, dywany.
Jak to bezworkowe?
No i jest bez worka. Tutaj mamy, zaraz Ci wszystko pokażę. Tutaj są jeszcze śrubki, a te śrubki są po to, żeby przymocować go do ściany, bo on też nie musi zajmować dużo miejsca. Zresztą jest yy, ładny, designerski i może nam służyć jako mebel, ale możecie bez problemu go schować, powiesić na takim stożku, który jest tutaj dołączony.
I teraz o, tak, dokładnie, tutaj się go...
To chyba tylko tak. W sumie można było nawet w szafie powiesić takiej gospodarczej.
Dokładnie, można go powiesić w szafie bez problemu. On też za dużo miejsca nie zajmuje, można go złożyć, jeżeli macie ochotę. To wszystko zależy od tego, jakie macie preferencje, jakim miejscem dysponujecie w domu.
Wymienne części, tak?
Tak, to jest w ogóle ta główna część. Proszę bardzo. Wow, ślicznie to wygląda.
Wow.
W ogóle montaż tego odkurzacza jest bardzo prosty, wszystko jest na klik.
Piękny.
I to jest ta główna szczotka, którą możemy odkurzyć zarówno dywany, jak i podłogę, jakby każdą powierzchnię. A to jest ta mniejsza. Ups, przepraszam, nie chcę zdewastować nic. A druga...
Ja podtrzymam.
<laughs> Trzymaj. Tutaj możemy właśnie sobie zamontować ten odkurzacz. A tutaj mamy końcówkę do kanapy, do foteli, na przykład do samochodu. Też bez problemu to można ze sobą zabrać, no bo to jest bezprzewodowe i bezworkowe. Także można...
Jest piękny, design jest przepiękny i bardzo mi się podoba, że jest taki matowy.
No właśnie, on jest taki matowy, to jest trochę inne niż mój, bo mój jest z delikatnym połyskiem.
Lekki.
Jest lekki, a to jest ta główna część. No i zobacz, tak jak się pytałaś, że jest bezworkowy. Się otwiera, wypróżnia wszystko.
Wow. Ekologicznie, bo nie trzeba kupować tych worków.
Bardzo ekologicznie. Są też różne tryby na tym wyświetlaczu, możemy to zobaczyć. Tryb eko, tryb turbo, tryb medium i też na tym wyświetlaczu widzicie poziom baterii, więc to jest bardzo duży plus, dlatego że, <laughs> przepraszam Was, ale to piesek mojej siostry Joko tam wylizuje coś z miski, <laughs> może dlatego słyszycie ten odgłos i on właśnie ten wyświetlacz nam tutaj pokazuje wszystkie informacje, które potrzebujecie. To jest końcówka na przykład idealna do pajęczyn, do szczelin, do kanap właśnie, do foteli, do samochodu, jak odkurzacie sobie w samochodzie, to można się dostać gdzie tylko chcecie.
Do kanapy, foteli. Mhm.
Na przykład między tymi siedzeniami, to mnie zawsze tak denerwuje, bo tam jest najwięcej tych wszystkich paprochów.
Tak.
Ja tego nie wytrzymam.
Albo pod łóżkiem.
Sobie odkurzyć pajęczynę, listwy na przykład przysufitowe, fajna sprawa.
Czy coś takiego.
Tutaj mamy właśnie to skrętne takie, żeby, wiecie, tutaj się dostać wszędzie, gdzie chcemy. Właśnie mamy jeszcze te śrubki do zamontowania. Bardzo łatwo to się robi. Mój mąż to robi w sekundę. Myślę, że my też spokojnie możemy to zrobić. Nie ma tutaj żadnej filozofii. To jest tryb eko, on jest bardzo cichutki.
Wow. Wow. Super, super.
Tutaj sobie możemy tak to zmienić. Tutaj przyciskając, zobaczcie. E, o. I znowu tryb eko. Wyłączamy, ale możemy też zablokować sobie ten przycisk. Tutaj mamy taki, e, widzicie, przycisk z kłódką. I on sobie nam już chodzi sam. Możemy sobie przymocować teraz tą końcóweczkę. O. I odkurzyć.
Pyk, pyk, pyk.
Super.
Na przykład jak moja siostra ma zwierzaka i nie tylko ona, bo wiele osób z Was ma. <laughs> Sorry, Joko też jest w filmie. No to bardzo szybko można też posprzątać mieszkanie. Można też nawet sobie jakiś bieżnik odkurzyć, jak macie ochotę.
To jest super poręczne. Zazwyczaj mi się nie chce wyciągać całego odkurzacza, a tutaj po prostu bierzesz i sobie odkurzasz.
Tak, wygodnie. No dokładnie. No i wyłączamy. Także fajna sprawa. No i te tryby, tak? Te tryby są super, bo na przykład jak mieszkacie w mieszkaniu, tak jak moja siostra, no to są, bywają tacy sąsiedzi, którzy mają problem z hałasem, jakimkolwiek hałasem, tak? Więc na przykład denerwują się, że ktoś odkurza, a często jest tak, że wracacie późno z pracy i nie macie na to czasu zwyczajnie.
Tak.
Albo tak, albo na przykład, nie wiem, no w tym momencie chcesz odkurzyć, um, coś ci się tam wysypie, wyleje, czy Joko ci zabrudzi, znaczy zabrudzi, no zapyli ci coś.
Często mam ten problem. Mhm. To jest super. Albo na przykład jak ktoś śpi w drugim pokoju, a ty musisz odkurzyć.
Potrzymaj sobie. O! Ja w ogóle bardzo często odkurzam tak. E, w nocy sprzątam, bo mm, wyrabiam się <laughs> często jak właśnie dzieci, <laughs> o, wilkomowa.
Ciekawe, czy Joko odkurzyć.
Odkurzymy Joko. <laughs> Nie. No i tutaj jest jeszcze o, biedaku, chodź.
Chodź, Joko.
To teraz mnie lubi najbardziej. <laughs> Nie odkurzałam. Więc myślę, że jest to bardzo fajna opcja dla osób, które mają zwierzaki. Nie tylko oczywiście. Ja mam trochę gorszy model, ale ja jestem z niego bardzo zadowolona, dlatego że on mi w ogóle się nie zacina. Ta bateria na całkiem długo starcza. Ja najczęściej odkurzam w tym trybie turbo, muszę powiedzieć, chociaż pewnie będziesz odkurzała w tym trybie eko. I na tym trybie eko ta bateria jest dłuższa. U mnie nie jest taka długa.
Aha, a jak to się zmienia?
No przyciśnij sobie.
To jest, to jest turbo, tak?
Tak, nie wiem, czy wy to widzicie, pewnie nie. Tutaj nam pokazuje, zobaczcie, ile tej baterii jest, no bo my tego nie, w ogóle nie naładowałyśmy jeszcze, tak? No bo rozpakowałyśmy, więc możecie zauważyć stan baterii czterdzieści jeden procent. No i można tutaj sobie to zablokować. E, także będziemy teraz em, testować ten odkurzacz, odkurzymy na mieszkanie. Błyskawicznie, tak naprawdę. No i to też mi się na przykład bardzo podoba w tym odkurzaczu, że on jest e, skrętny, jest też bardzo płaski, więc łatwo dociera pod łóżko albo pod kanapę, co mnie często denerwuje w tych odkurzaczach stacjonarnych, dlatego że one są tutaj no, trochę grubsze i nie, nie są w stanie dojść do, pod każdy mebel.
Przyda się.
A on tak i przez to, że ta rura jest długa, można do samego końca tam coś grzebać, co potrzebujemy.
Jest piękny.
To się łatwo bardzo czyści wszystko, wyjmuje bez problemu. No i to wykończenie, bo ja nie, nie wiem, czy wy jesteście w stanie to zobaczyć. To wykończenie jest takie, no, śliczne, satynowe
Mhm.
i designerskie. Jeżeli dobrze pamiętam, jeżeli mnie pamięć nie myli, to są inne kolory. Jest chyba biały.
I taki różowo-złoty, ale nie jestem przekonana. Wiecie co? Zostawię Wam tego linka, tam sobie możecie wejść, tam też właśnie macie zniżkę na ten odkurzacz. Zobaczyć, czy Wam się podoba, czy nie. Ja myślę, że nawet, nawet jak macie stacjonarny odkurzacz, to tak jak w moim przypadku ja częściej korzystam z tego odkurzacza, a mam tych odkurzaczy trochę, bo wiecie, że ja jestem <laughs> gadżeciarą, to jednak ten odkurzacz uważam, że jest najlepszy. Ale zobacz tutaj na przykład.
No, przyda się.
Można. O, taka siła ssania. Tutaj nam się zbiera ten, no moja siostra akurat ma bardzo czysto, ale tutaj się zbiera ten kurz i później otwieramy ten odkurzacz i wysypujemy zwyczajnie. To też można później rozmontować i umyć, bo ja to też często myję, tylko oczywiście musicie poczekać, aż wyschnie ten filtr, żeby następnie oczywiście uruchomić ponownie.
I to bardziej do samochodu, myślę, się przydaje.
Na przykład do samochodu, na przykład ty też masz zresztą takie łóżko z materiału, więc warto jest czasami takie łóżko odkurzyć. Ja mam też takie szafki nocne z materiału, które się niemiłosiernie kurzą, a ja nienawidzę tego. Ja mam po prostu jakąś obsesję na tym punkcie O C D i muszę zawsze sobie odkurzać. Znaczy nie, co jakiś czas to robię, no przynajmniej raz w tygodniu. Ja tak samo odkurzam sobie materac i go dezynfekuję, więc to też jest ważne. Ten materac też wymieniam niedługo, więc tak myślę, że co pięć lat taki materac powinno się wymienić. Mm.
No moja siostra jest porządkowym freakiem.
<laughs> No nie, bez przesady, ale są takie rejony, które nie dają mi spać.
Sypialnia. Mhm.
Na przykład ja nie mogę zasnąć, jak nie zmyję makijażu, albo jak mam brudną pościel, albo no nie wiem, jak widzę gdzieś kurz, to ja nie mogę.
Mm.
Na przykład nigdy się nie mogłam zacząć uczyć, jak miałam bałagan na biurku. <laughs> No, nigdy.
Wow.
Jakoś nie mogłam się skupić.
Jesteśmy w przeciwieństwem.
Najpierw musiałam posprzątać i później się uczyć.
To, to się chwali.
Tak to było. Jeszcze Wam nie pokazałyśmy jednej części, takiej szczoteczki, która się idealnie sprawdza do delikatnych powierzchni, żeby na przykład, o zobaczcie, wysuwa się jakieś żyrandole czy lampy, nie wiem, jakieś tam zakamarki, ławy, czy chociażby takiego jakiegoś tam stolika kawowego, parapety i tak dalej, i tak dalej.
O.
Tutaj jeszcze Wam nie pokazałyśmy tego filtra, nie wiem, czy Was będzie to interesować, ale właśnie moja siostra zwróciła na to uwagę. To jest naprawdę fajnie wykonane. Mi się podoba. Bardzo mi się to podoba i polecam każdemu ten odkurzacz.
I to można czyścić, tak?
Tak, to można wodą czyścić albo taką zwykłą żółtą szmatką. Tą taką szmatką, co nasza mama uwielbia je. Z mikrofibry.
Czyste. Jan niezbędny, ale nie tylko. Mama nam kupuje zawsze właśnie jak mama do nas przyjeżdża, znaczy nie zawsze, ale często jak mama do nas przyjeżdża, to... Znaczy nie wiem czy tobie, ale mi kupuje zawsze tą szmatkę zieloną, żółtą. Żółtą! Tylko żółtą z mikrofibry, nie zieloną, nie jakąś tam. I mama zawsze powtarza, tylko można ją myć szarym mydłem, prać, bo inaczej ona już wtedy nie działa. Ale ja się do tego nie stosuję na przykład, a ty?
Mhm. Mm, ja chyba nie używam.
Co? <laughs> Tyle ich masz, nie używasz? W każdym razie ja myję ją nawet w pralce, co jest absolutnie zbrodnią, jeżeli sobie ją.
Chyba nie można wtedy używać tych... Um, e...
Detergentów w ogóle nie można używać do tej szmatki, znaczy według naszej mamy, ona wtedy nie działa i tylko można ją myć szarym mydłem.
Aha.
Ja tego nie stosuję, ale ja też. To co? Działamy prężnie, sprzątamy. Pokażemy Wam, jak to wszystko wygląda. Tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać z bliska te akcesoria, które sobie możecie też obejrzeć oczywiście na stronie. Tu mamy naklejkę, jak to zamontować, to jest super, super proste. Zakazy i instrukcja obsługi, jakie mamy końcówki. Jeszcze tylko chcę sprawdzić, czy my wszystko wyjęłyśmy, ale raczej tak. Tutaj można to odłączyć. No i wszystko można myć, zobaczcie. Trzeba tylko poczekać, aż to wyschnie, więc myślę, że to jest fajna sprawa. Nie potrzeba właśnie worków żadnych do tego, ani wymiany tych filtrów, no bo jak coś czyścimy regularnie, to nie ma takiej potrzeby, jak to się po prostu nie psuje. Szczotkę do kanapy, do dywanu, chociaż tam to też oczywiście jest do dywanu, ja zaraz Wam pokażę. No i ta szczotka, która się bardzo łatwo wysuwa do takich delikatniejszych powierzchni. Tutaj mamy tą główną część. Ok, teraz mamy miejsce, w którym Joko przed chwilą jadła kostkę, więc możemy Wam pokazać, jak łatwo to się odkurza. Jakie ssanie! Zobaczcie, nawet widać.
Wow, wow.
Ok, teraz jesteśmy w kuchni i pokażę Wam, jak on fajnie skręca. Zobaczcie, widzicie? Wyciera. Teraz zmienimy sobie tryb na eko i pokażę Wam, że mimo, że on jest wtedy bardzo cichy, to nadal super odkurza i to ssanie jest może nie aż tak mocne, ale też skuteczne. Widzicie, cichutko, więc jak macie sąsiadów, którzy się czepiają, to jest to idealne rozwiązanie. O, tutaj na przykład można łatwo dotrzeć wszędzie. Można sobie nie skręcić. Generalnie to posłanie jest oczywiście czyste, tylko że jest w jej sierści. Zobaczymy, jak poradzi sobie ta szczotka.
Posłanko jest czyste i od razu naszemu pupilowi będzie się lepiej spało, no bo oczywiście to nie musi być tylko pies, ale także kot i nie tylko. A teraz Wam pokażę, jak fajnie to działa na kanapie. Mogą być także poduszki, które możecie odkurzyć, tak jak na przykład teraz, zobaczcie. Jeżeli macie bardzo delikatne żyrando, żeby się nic tam nie stało. Już nam bateria pada, no bo on jest nowy, trzeba go naładować, ale najlepiej jest, kiedy ta bateria Wam się w pełni jednak wyczerpie, wtedy będziecie mogli za pierwszym razem, tak, żebyście mogli sobie naładować tak na maksa.
Za pierwszym razem.
I zobaczymy.
Przedłuża jakość baterii.
Bohater. Bohater. Delikatnie niestety, ale ja jestem najniższa z mojej rodziny. <laughs> Tylko musiałabym wziąć podest jakiś albo drabinę. Naprawdę bardzo fajny sprzęt. Każdemu polecam, naprawdę każdemu. Ten odkurzacz i on też ma bardzo fajną cenę, a teraz możecie go kupić, tak jak mówię, taniej. My się zabieramy za odkurzanie, jak tylko nam się naładuje ten odkurzacz, co też nie zajmuje za dużo czasu, więc wypijemy sobie tą herbatkę. Znaczy nie, to nie jest herbatka, tak naprawdę to jest imbir. A Wam bardzo dziękuję za dzisiejszego vloga, trzymajcie się ciepło.